Niepisanym zwyczajem jest dwukrotne organizowanie dożynek w Jaworznie, ale przecież świętowania nigdy dosyć. Przed tygodniem odbyły się dożynki w Byczynie, a w niedzielę 11 września zaproszono na dożynki do centrum miasta na rynek. Były to dożynki jak się patrzy, z mszą świętą w jaworznickiej kolegiacie, podczas której poświęcono chleb oraz dary pól i łąk. Po mszy świętej w barwnym pochodzie wyruszono ulicami Królowej Jadwigi, Grunwaldzką i Zieloną na rynek. Tam odbył się ciąg dalszy uroczystości. Włodarze miasta dzielili się z przybyłymi poświęconym chlebem. Można było dokładnie poprzyglądać się maszynom rolniczym i zamienić parę słów z jaworznickimi pszczelarzami czy myśliwymi z koła łowieckiego Kozioł. Nie zabrakło jaworznickich działkowców oraz hodowców gołębi pocztowych. Na scenie prezentowali się zespół folkowy Nil Novi oraz jaworznickie zespoły śpiewacze. I choć w Jaworznie mamy ledwie paru rolników, to dożynki organizujemy jak należy.